Modlitwa osoby należącej do Apostolstwa Pomocy Duszom Czyśćcowym. Panie Jezu Chryste, Ty, wypełniając odwieczny plan miłości Ojca, za sprawą Ducha Świętego przyjąłeś ludzkie ciało z Maryi Dziewicy i stałeś się człowiekiem, aby wyzwolić świat z niewoli grzechu. Dokonałeś tego całym swoim życiem, a zwłaszcza przez swoją mękę, śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie. Na krzyżu również z Twojego przebitego boku zrodził się Kościół, który nabyłeś za cenę swojej krwi, aby zjednoczył w sobie cały lud Boży i prowadził go do zbawienia. Należą do niego wszyscy, którzy wierzą w Ciebie i z Tobą są zjednoczeni. Zarówno ci, którzy znajdują się w domu Ojca i śpiewają Ci pieśń uwielbienia, jak i ci, którzy pielgrzymują jeszcze na ziemi oraz oczyszczający swoją miłość w czyśćcu. Uznając w pełni tę wspólnotę Twojego mistycznego ciała i wzajemne udzielanie sobie dóbr duchowych, pragnę całym sercem poświęcić się wspomaganiu Kościoła cierpiącego. W tym celu, w zjednoczeniu z Twoją ofiarą krzyżową, przez ręce Maryi Pośredniczki łask, ofiaruję Ci wszystkie modlitwy i prace, radości, trudy i cierpienia, w intencji konających i zmarłych poddanych oczyszczeniu, błagając Cię o przyspieszenie ich wejścia do chwały, gdzie Ty wraz z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.